Here we go.
Boże, znowu ten budzik! Jezu, znowu do szkoły.
2, 1. Ramiona w górę, podciągamy kolano w górę. Raz. Oddychajcie głośno. Czujecie nogi? Nogę wysoko.
Dzisiaj na lekcji będziemy pracowali z układem okresowym pierwiastków chemicznych. Proszę Was, żebyście z podręczników otworzyli układy okresowe.
Albo właśnie tak się składa, że my zapomniałyśmy podręczniku.
To w sumie się nic nie stało. Możemy wykorzystać multimedialny układ okresowy pierwiastków chemicznych.
Dzisiaj będziemy pracowały nad naszym wspólnym projektem, nad projektem polsko-grecko-słoweńskim na naszej platformie TwinSpace.
Ale co to było? No nie mów mi, że nie pamiętasz. No właśnie nie. To portal, na którym nie tylko komunikujemy się z naszymi rówieśnikami z Grecji i Słowenii, a także uczestniczymy w międzynarodowych projektach. To był ten projekt Deutsch macht Spaß. Dokładnie. A,
Rzuciłam spojrzenia dwa, śpieszy się gdzieś. Na pewno.
Tak, zapomniałam, że jest kartkówka z Niemca. Może napiszę do Nikoli, ona pewnie będzie wiedziała.
Natalia do mnie napisała? Ciekawe, o co chodzi.
Like a Hellcat.